Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku ze Swords and Sandals dwa. Witam was bardzo, bardzo serdecznie i tym razem będziemy już cisnąć tournament do końca i tym razem odcinek już będzie trwał pół godziny na pewno, bo już ogarnąłem sobie, znaczy może nie stoper, ale wiem dokładnie, o której zacząłem nagrywać i będzie dobrze. Okej, no to charge, o cholera, widzę, że gościu ma całkiem sporo obrony. No ale dobra, quickami tak go powinienem załatwić, mam nadzieję, że dam radę. Na szczęście jak ktoś mi wywali krytyka, to nie będzie tragedii, bo tutaj nie gra się do pierwszej krwi, tylko trzeba zniszczyć gościa, całkowicie gościa po prostu zabić, no nie? Więc będzie dobrze. Oj, nie chciałem tego. Dobra, critical mu walnąłem. Gościu już nie ma żadnego armora, bardzo dobrze. A jeszcze muszę, musimy pamiętać, że ja jeszcze mam przecież tego. Mam jeszcze um, health potiona i to mi się bardzo podoba. Bo jakby co, jakby ktoś mnie uderzył, tak, no to na pewno będę mógł sobie cisnąć gościa dalej, tak? W sensie, jak, jakby ktoś mnie uderzył, to będę sobie mógł od, od, odrodzić co prawda tylko dwadzieścia pięć procent tego życia, które aktualnie posiadam, tak mi się wydaje. Ale to i tak będzie całkiem nieźle. To i tak może być całkiem nieźle. O ty kurde. O ty kurde, zobaczcie, zaczyna mnie cisnąć, skubany. Ty gościu, nie denerwuj mnie. Nie denerwuj mnie, ty. Już pięćdziesiąt siedem. Skubany, on mnie zawsze trafia, muszę defensa sobie podładować. Oj, zdecydowanie muszę sobie podładować defensa i atak. Trzy defensa, jeden atak cisnę w nas na następnym poziomie. Tak sobie zrobimy. No dawaj. Quickiem. Chodź no tu. O, doskoczyłem. Fajnie. W sensie doskoczyłem i go uderzyłem, o to mi chodziło. O ty kurde. Pięknie rozwalony Kunguri, Kungurelis. Kurde, nawet nie umiem tego przeczytać. Kungurelis defeats Odysseus the Grove. Nie wiem dokładnie, jak to było, nie przeczytałem dokładnie. O cholera, mamy tego... Z tym psem walczymy, cholera. Nie lubię z nimi walczyć, bo dziwnie wyglądają, przeraża mnie ich twarz. osiemdziesiąt sześć procent, dobra, spokojnie, damy radę tym. Damy radę tym, doskoczymy sobie. Quick. Quick. No kurde. Traf go tam, masz osiemdziesiąt sześć procent szans na to. Kurde, doskokiem trafia czterdzieści sześć procent szans, a... A tym nie, nie może trafić quickiem. No dobra, teraz już może, ale nie mógł przez jakiś czas. Dobra, doskoczysz i trafisz. Ach ty kurde. Powiedziałem ci, że trafisz, a, a nie trafiłeś. No i co? Dobra, cholera, gościu ma więcej... Jak to się nazywa? Więcej damage'a mi zadaje niż ja jemu. Ale spokojnie, ja go częściej trafiam. O cholera, teraz mi przysrał. Ja mam jeszcze jakby co, mam potiona. O cholera, krytyka mi przysrał. Jest, jest, jest trochę źle, ale spokojnie, damy radę. Damy radę, jeszcze dwa ciosy i będzie po nim. Dobra, i po gościu. Pięknie. <laughs> Chyba w jajce go walnąłem, tak się tam, tak się tam złapał. Dobra, i The, The Evil Ninja. Ten, ten The Evil Ninja teraz nie będzie aż taki tragiczny, bo mam dość sporo agility, nie? Mm, doskoczę? Doskoczyłem, pięknie. I quickiem, będę go bił quickiem. Myślę, że da radę. Chodź no tu, tak nie doskoczę chyba. <laughs> Aż tak to nie. Jak sobie dowalę trochę agility, to będzie dobrze. O, dawaj. O, dobra. osiemdziesiąt sześć procent. O ty kurde, osiemdziesiąt sześć. O ty kurde, krytyka mi przywalił. Panie, ty nie przesadzaj sobie tutaj. O nie, nie, Gale. Jak ja tego nie lubię.
O nie, o nie, dobra. Muszę do niego jak najszybciej podejść. O ty kurde, jak ty, jak ty żeś to zrobił, żebyś mnie trafił tak? Nie, chyba tym forwardem jest jednak lepiej, wiecie? Tak mi się wydaje. Że tym forwardem jest szybciej. No dawaj, hono. Oż no kurde, jak ten gość mnie denerwuje. Ale użył już dwóch Gale'i. Teoretycznie może mieć jeszcze jednego, chociaż nie wiem, nie wiem ile on ma tam slotów. Powinien mieć chyba tylko dwa sloty na tym poziomie. To powinno być tak, że już więcej Gale'a nie może użyć. Cholera, już mi zjechał cały armor. Zobaczcie, jak mnie zaraz pokona, skurczybyk. No i ja muszę spać, no ale dobra. Powinienem gościa dać radę pokonać, skoro ja, ja mam jeszcze, nie dość, że mam chyba lepsz, lepiej chyba walczę wręcz, tak mi się wydaje. To na dodatek mam jeszcze potiona, więc jakby co, jakby się zrobiło gorąco, jakby się zrobiło źle, to mogę go po prostu użyć, żeby sobie odrodzić życie. Będę go bił cały czas quickiem, no bo jest za mała szansa po prostu na innych, na innych atakach, żebym go bił. Gościu ma podobny damage do mojego. Raz mnie walnie mniej, raz mnie walnie, raz mnie walnie lepiej. Aż kurde, myślałem, że do niego doskoczę, no niestety. O kurde, musiałem spać. Trochę lipa. A teraz? No kur... O dobrze, dos <laughs> doskoczyłem, dałem radę. Pięknie. No to publiczność będzie za zadowolona zdecydowanie, że sobie śpimy tutaj. Kurde, jak ja go mało biję, no muszę sobie coś w strengtha przywalić chyba. No bo to jest masakra jakaś. No dawaj, będziemy się bić. Kurde, więcej mu się będzie odradzało życia <laughs> niż, niż, niż będzie, niż go będę bił. No i kurna, mnie zaczął bić po osiemnaście. No co to ma być? Nie bij mnie po osiemnaście. Śmieciu. Dobra, nie trafił. Muszę sobie dodawa- dowalić, tak jak mówię, trzy w, trzy w defensa, jeden w atak, bo to jest masakra. To co się dzieje, oni mnie dość mocno, za, za mocno mnie po prostu biją. No, chciałem kurde używać potiona, ale przyszedł do mnie tuż obok. A skoro przyszedł do mnie tuż obok, to jeszcze nie będę tego robił. Chociaż w sumie im, im szybciej, tym lepiej, bo to mi daje dwadzieścia pięć procent kurde życia, którego mam. Coś chyba mi dało za dużo. <laughs> Nie wiem, w sumie podoba mi się to. No nie, no on też tego użył, fucking hell, no to jestem w dupie tak naprawdę. Myślałem, że mam przewagę. To kurde, on użył dwa razy Gale'a i kurde jeszcze Potiona. Co to ma być za cheaterstwo? Na takim poziomie już mieć trzy sloty? Aż myślałem, że go trafię, no niestety. Quick. Rozwal go. Ja, ja przegram tę walkę, naprawdę, ja ją przegram, cholera. Mam za mało, za mało mam strengtha. Niestety. Niestety. O rany, lipa. Powiem wam, że lipa. Powiem wam, że lipa. Troszeczkę, kurde. Nie spodziewałem się, że to będzie takie słabe, cholera. Gościu mnie dość mocno bije. Muszę walnąć sobie w strengtha, ale najpierw walnę sobie w defensa, rzeczywiście, tak jak mówię. Następny poziom trzy defense, jeden attack, żeby nie było.
Niby teoretycznie wygrywam, ale gościu zadaje mi większe obrażenia niż ja, tylko że rzadziej, rzadziej nie trafia. W sensie rzadziej trafia, o tak, rzadziej trafia, częściej trafiam po prostu od niego i dlatego jakimś cudem jeszcze z nim walczę. Tak to już dawno bym nie rozwalił. Dobra, musi spać, ale ja też musiałem spać, cholera. Quick. Dobra, dawaj go. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt osiem życia mu tylko zostało. osiemdziesiąt jeden, no dawaj, chodź, no muszę spać, no bo inaczej nie da rady, no. O, dobra, fajnie. Ja sobie pośpię jeszcze. Git, dobra. A on ma więcej jeszcze. Dlaczego on ma tak dużo energii? Skąd on ma tyle energii? Nie mam pojęcia. A i tak śpi. Dobra, nie wiem dlaczego on śpi, pomimo tego, że ma pełno energii. Może dlatego, że jest kretynem, bo jest prostym bossem, a ja nie mogę sobie z nim poradzić, no. Nie, no to jest jakiś kurde żart, to jest jakiś żart. A nie, w sumie śpi, żeby sobie odrodzić życie, też jest taka opcja. No dawaj, dawaj. pięćdziesiąt życia mu tylko zostało. On sobie więcej, on jak śpi, to mu na, to, to na lepiej wychodzi, bo kurde, on się odradza za trzynaście jak śpi, a ja go biję za jedenaście tylko. No co to kurde ma być, no. O jeny, jak mi przysrał tym. No nie, no nie, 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 ja to przegrywam, ja to zaczynam przegrywać, no. Nie śpij, kurde. Przestań spać, daj mi się zabić, no. Dawaj, bij. Kurde, no, dawaj dwadzieścia pięć H P. Dasz radę. Nie no, ja muszę spać, no inaczej nie da rady. Jest, dobrze, już myślałem, że będzie się odradzał. Jest szansa. Dobra, nie będę walił niczym innym. Cholera, jeszcze raz, jeszcze dwa razy go muszę uderzyć, no. Jest! Krytyk jakiś wszedł dziwny, nie wiem, nie wiem co się stało, ale za dwadzieścia sześć, uff. Już myślałem, że to przesram. Jaka to była ciężka walka, o jaka to była ciężka walka. O ja pierniczę, dobra. Trzy defensa, jeden, jeden atak, tak jak miało być. Nie mam chyba lepszej broni, prawda? Nie mam, ale mam jeszcze oczywiście dystansową broń, o której zapomniałem kompletnie. I ją sobie teraz w tym momencie kupię. Dobra, teraz muszę sobie kupić armor, zdecydowanie muszę sobie kupić armor. dwadzieścia siedem tysięcy, no nie stać mnie, fucking hell, jak ja to mogłem zrobić? dwadzieścia siedem tysięcy, fuck. No dobra, no to kupię sobie ten, to i tak będzie całkiem nieźle, całkiem dużo armora mi da. Ale na przykład to by mi dało chyba więcej armora. No dobra, trudno, trudno. To mi da na pewno bardzo dużo armora, bo to mi daje szesnaście, a to czterdzieści osiem. A nie stać mnie na to, cholera. Co za gunwo, co za gunwo, na to mnie stać. Dobra, chociaż tyle. tysiąc osiemset, nie ma, nie ma opcji. Mm. A to? No to już to chyba mam, no właśnie. A na to mnie nie będzie stać. No to w sumie teoretycznie mnie stać, no nie wiem. Muszę sobie kupić kurde ten. No nie! Final Quiet Corner, bla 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 bla. Co? One gold pieces. Obrabowali mnie z złota chyba.
Albo tyle mi zostało rzeczywiście. Nie chciałem tutaj wchodzić, nie wiem po co ja tutaj wszedłem. No dobra. Co możemy zrobić? Chyba idziemy, kurde, duele cisnąć. Chyba idziemy expić, po prostu idziemy expić. dwieście dziewiętnaście to całkiem nieźle, już mam dwieście dziewiętnaście armora, dwieście dwadzieścia vitality. Muszę sobie dowalić trochę w vitality i trochę w atak teraz. Trochę vitality, trochę ataku i powinno być dobrze. I teraz strengtha też by się przydało, kurde, dowalić, bo, bo i tak ten strength to bieda jest, straszna bieda. Straszna bieda. Małe obrażenia. O ty, panie. No boj. No zobaczymy, co tutaj po poradzisz sobie. No dawaj, zostało ci sześć życia, więc po tobie. Pięknie. Dobra, tysiąc siedemset zarobiłem, to całkiem nieźle, nie ma tragedii. Nie ma tragedii tutaj. I dzień piąty już się zaczął, ja pierniczę, strasznie szybko mijają te dni. Dobra, ciśniemy. Duel. Du, le duel. Le duel. O, dwadzieścia procent i tak gościa trafiłem. Pięknie, to była bardzo szybka walka. Chociaż już, już, już kurde, już raz miałem szybszą, bo przywaliłem gościowi. I, i od razu go zabiło. Kurde, nie, tylko nie pies. Ja, ja się boję tych psów. Ja się boję tych psów. Dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dwa. Dobra, no to oczywiście ciśniemy. No i quickiem, bo wystarczy. Dobra, pięknie, tysiąc osiemset, pięknie. Porobiony, no, jak to się mówi, jak to się mówi, porobiony. Enter the area, ciśniemy oczywiście dalej. Chociaż kurde, nie wiem ile już mam hajsu. Możliwe, że już bym dał radę gościa rozwalić. Następnego. O kurde, z mieczem jak mi przywali, to ja się zesram znowu. Chodź no tu. Ja niby też mam miecz, ale oni powerami walą, cholera, powerami mogą, może im łatwo wejść krytyk. No nie wiem, nie wiem dokładnie jak to działa. Chodź no tu. Kurde. Przestań mnie przewracać, mówię. I ten gościu ma strasznie duży defense, no i to mi się cholernie nie podoba, no cholernie mi się to nie podoba. Cholernie. <laughs> Idziemy spać, kurde, przydałoby się troszeczkę w staminę walnąć. Oj, zdecydowanie tak, dobra. Dawaj, o i trzy, jeszcze raz. Jeszcze raz go tylko walnąć, jeszcze raz, pięknie. Trzy i pół tysiąca zarobiłem na nim, kurde, całkiem nieźle. Dlaczego już, kurde, jest ciemno? Muszę zapalić światło, jest godzina trzynasta. Ja muszę światło zapalić, bo mi jest ciemno. Dobra, nieważne. Bo to w sumie troszeczkę niezwiązane jest z grą. Dobra, osiem i pół tysiąca mam, cholera, ja muszę sobie kupić lepszą broń. Ale nie mam lepszej... Kurde, nie to chciałem. <laughs> Już z przyzwyczajenia, cholera. Ja już mam tę najlepszą, którą mam. Dobra, osiem i pół tysiąca, dobra. Fajnie, dobra, wiecie co ja zrobię? To trzydzieści armor, trzydzieści armora, kurde, to mi da. Dobra, to ja sobie zbieram dziesięć tysięcy. Mam nadzieję, że nie przegram jakiejś bitwy. Bo jak przegram, oho, no to mamy przegraną bitwę. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie, ale może być lipa, rzeczywiście. Ale jak na razie idzie bardzo dobrze. Ale cholera, jest trochę lipa, powiem wam. Jest trochę lipa, ale jak na razie cisnę go całkiem nieźle. Już muszę spać. Jak ja to przegram, to się kurde będę se pluł w brodę. Bo wiedziałem, żeby kurde kupić coś, a nie czekać. No ale chcia-, chciałem uzbierać, wiecie, na, na hełm. A jak ja przegram, o kurde, jak na razie idzie bardzo dobrze. Jak ja to wygram, to będzie zajebiście. Dawaj, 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 dasz radę, dasz radę, kungu, dasz radę. Wierzę w ciebie, ku-, kungur, kungurelis, kungurelis, wierzę w ciebie. Dawaj.
Cholera. O kurde, ja w ogóle zapomniałem, że miałem nie, nie nagrywać tego odcinka. To pod tym odcinkiem macie, macie ankietę. Macie ankietę, czy, czy mam walczyć tym, czy jednak wrócić do tamtego i coś z nim zrobić, czy założyć nową postać, czy, czy co. Albo po prostu piszcie w komentarzach, tak będzie chyba lepiej, bo ja nie wiem w sumie, jakie mogą być do końca opcje. No i, i dopiero wtedy sobie wybiorę coś, co mi najbardziej będzie odpowiadało. Możecie sobie dawać łapki w górę, propsować pod komentarzami, żeby było wiadomo, nie? Co wy chcecie tak naprawdę. trzy tysiące zarobiłem, dobra, pięknie. Wygrałem, trzy tysiące zarobiłem i dobra, i cisnę w trzy w agility i jeden w strengtha, żebym więcej zara-, znaczy, żebym więcej dawał. Mam nadzieję, że po tym jak kupię to, dalej mnie będzie stać cholera na... Nie, nie będzie mnie stać, zdecydowanie nie będzie mnie stać na hełm. Ale trudno, wolę, wolę mieć jednak to mimo wszystko niż ten hełm. Tak, e, tak naprawdę, dobra. Mogę walnąć to. To się cholerka nie opłaca, fuck. O, ten sobie walnę, oczywiście, że sobie walnę. Walnę sobie te. Jeszcze nigdy nie miałem tego shielda. Okej, spoko. Spoko, no to idziemy na arenę. To już tournament jest, matuchno, dobra. O nie, powinienem zapisać, zapomniałem zapisać. Fucking hell, to trochę lipa. Trochę lipa, że zapomniałem zapisać. Naprawdę lipa i to dość spora. Mam nadzieję, że tego nie przegram. O kurde, po co ja walę quickiem, skoro mam dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc pewnie na normalu też mam dużo. osiemdziesiąt dwa dokładnie. Będę go walił normalami. Dobra, doskocz do niego pięknie. Pff, to będzie tak za nim łaziło? Co pierdziele, doskoczyłem, nie wierzę w to. Jakie to agility jest mocarne po prostu, jakie to agility jest mocarne. Dobra, kurde. Bo nie mogę walnąć go tymi normalnymi, ale dobra, jakoś mi się teraz udało. Będzie spał i będzie sobie odradzał życie. Kurde, za trzydzieści siedem mi przywalił. Dobra, dwadzieścia dwa. Kurde, no to agility ma swoje plusy i ma swoje minusy, bo i tak mimo wszystko trzeba iść w strength, a w agility nie trzeba było aż tak iść, no nie? No ale jednak te, te, te późniejsze miecze są, kurde, O P, więc, więc je bije. Kurde. Normal i pięknie. I teraz go chyba quickiem załatwię. O nie! <laughs> Dobra, trudno. czterdzieści cztery tysiące, kurde, to całkiem już niezły hajsik. Całkiem niezły hajsik już leci. Zobaczymy następnego, z jakimś niebieskim ziomusiem będę walczył. No dawaj, pokaż mi się. Pokaż mi. O kurde, ile on ma defensa. Bardzo słabo, bardzo słabo, bo gościu ma bardzo dużo defensa. Troszkę się go obawiam, szczerze mówiąc. No ale dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że dam, że dam radę po prostu, że... Wiecie co zrobię? Zrobimy to. Spróbujemy. Dalej tego spróbuję użyć. Nie traf mnie. Pięknie. No nie! No to... <laughs> Aha, też się zablokowałem. Pozdro. Dobra, użyję tego jeszcze raz. Nie traf mnie, nie traf mnie. Jo, pięknie. Kurde, ja tego właściwie nie używam, ale to chyba nie ma za bardzo sensu. Nie lubię tego za bardzo używać. Cisnę. Cisnę sobie. Dawaj. O kurde. Traf go, proszę, traf go. Kurde, <laughs> ja też się zablokowałem. No to dobra. On w ogóle nie użył tego skilla, to było bardzo dziwne. Chropsi. Dobra, będziemy sobie spać. Zobaczcie, on mi ledwo co zjechał w ogóle armora, ja już go cisnę w życie, więc jest dobrze.
Cisnę go, naprawdę go cisnę. Chociaż, kurde, gościu ma tak, tak mało, tak, tak dużo obrony, a ja mam tak mało ataku, że to jest masakra. Ale dobra, ja sobie znowu przywalę chyba. Teraz sobie przywalę, nie wiem, dwa defense, dwa defense, one attack i one strength. Tak sobie przywalę, tak, tak będzie dobrze. Następny atak sobie przywalę troszeczkę w vitality, może w staminę, zobaczymy jeszcze, jak to dokładnie będzie. Ale muszę sobie troszeczkę strengtha podreperować, bo to jednak mimo wszystko jest lipa. Jest lipa. Zobaczcie, zainwestowałem w ten... W to do strzelania, jeszcze ani razu tego nie używałem. Co prawda nie trafił mi się nikt, kto, kto ucieka i strzela, tak? Więc, więc w sumie spoko. Ja sam chyba powinienem troszeczkę uciekać i, i strzelać, tak mi się wydaje. To takie, takie pedalskie. Kurde jest. Ta, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. <sighs> O cholera. <laughs> O nie, Swift Sandals, taki jesteś. No to chodź do mnie. On do mnie dotrze, więc to nie ma co, kurde, w sumie. No, dobra, ja się prześpię jeszcze raz. Doskoczę? Doskoczyłem, tylko go nie... O nie, oh fuck. Ja pierdzielę, nie wiem, jak ja mu przysrałem, co to był za dziwny atak. Tam było coś napisane, ale nie zdążyłem przeczytać, co tam było. Jakiś Gravius, tak mi się wydawało, ale nie przeczytałem, tylko tak spojrzałem na to i tak jednym spojrzeniem jakby przeczytałem, tak mi się wydaje. To tak mózg, mózg takie coś robi. Wiecie, że jak są, jak są słowa napisane i litery z początku i z końca się zgadzają i te w środku powiedzmy się zgadzają, mm, tylko że są pozamieniane miejscami, to i tak jesteśmy w stanie to odczytać, jak patrzymy na całość, bo nasz mózg potrafi coś takiego robić. To jest zajebiste. Ciekawa, ciekawa w ogóle opcja. O kurde, jak mi przysrał. No weź go w końcu zabij. O nie, o nie, jak <laughs> zaczynam przegrywać, cholera. Dobra, wiesz, o nie! Dobra, ja uciekam w takim razie, pierdzielę cię, ziomuś. Ja cię pierdzielę, ziomuś. Pierdzielę cię. Bierzemy to. Sna y kurde, jak mało szansy na to, że gościa trafię, ale i tak w sumie lepiej, kurde, niż jak ten. Niż jak go biłem quick attackiem, nie? Dobra, dziesięć. Co prawda obrażenia nie są jakieś duże, ale przynajmniej są. I gości nie może mnie w tym czasie bić, więc to jest całkiem nieźle. Swift Sandals chyba mu się skończyło, kurde. Blok. No, nieźle. No kurde, jak mnie denerwuje ta walka, jakie to jest straszne. Ja muszę sobie dać jednak w atak trochę więcej. Ale w strengtha też chcę sobie dać, więc... Ojeny. No dobra, no cóż, no cóż. No bije, zostały mi cholera już tylko dwa te, dwa naboje. Jest lipa. Trafiłem go chyba tylko raz przez ten czas, albo dwa. Dawaj, walnij go jeszcze jeden raz. Dobra, dziękuję. Eee, dobra, będę spał. Będę spał, ja się prześpię. To ja się będę. Jeszcze raz się prześpię, żeby mieć, wiecie. No i dobra, i doskoczyję, doskakuję do niego i mam nadzieję, że będę go bił. Kurde, no nie, no traf go. Pięknie, dobrze. Przerwało mi, przerwało mu um, spelowanie, nie wiem jak to powiedzieć. Nie wiem jak to powiedzieć, zapomniałem.
Jakieś, jakieś jest takie słowo, jak ktoś właśnie... Kastowanie spela. O, dokładnie o to mi chodziło, dokładnie o to mi chodziło. Hmm, dobra, quick attack. No kurde, męczy mnie ta walka, cholernie mnie męczy ta walka, naprawdę jest tak kurde nudna. Weźcie kurde, cały czas tylko quick attack i nie trafiam. I on tak samo i nie trafia. I później on śpi i zadaje więcej obrażeń niż ja. Masakra, muszę sobie przywalić więcej w strengtha przede wszystkim i w atak. Chyba tym razem będę chrzanił e, obronę, wiecie? Będę chrzanił obronę. Będę chrzanił obronę i jednak przywalę sobie w strengtha i w atak wszystko, po dwa. Albo, albo trzy w atak, jeden w strength. Nie, po dwa, po dwa sobie przywalę, żeby, żeby zadawać większe obrażenia i żeby częściej trafiać, bo to jest masakra to, co się dzieje tutaj w tej bitwie. Ach, to jest coś, coś strasznego. A jak widzicie, gościu też ma mało ataku, więc mnie tak często nie trafia, więc no obrony mam już całkiem sporo, więc nie, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. No dawaj. Chropsi, chropsi. Nie, no to jest jakaś masakra, ja nie mogę, ja nie mogę, coś tu się dzieje, co tu się dzieje. No dawajcie, ja tylko cały czas używam tego, dobra, użyję sobie tego, żeby się, żeby się tutaj odrodzić, bo gościu mnie zaraz zabije. Nie, no to jest jakaś masakra, to jest jakaś masakra, was przepraszam za, to, za, za tę bitwę, ale no to co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić w tej bitwie? No jak ja gościa, gościem walczę już dziesięć minut, kurde, z jednym gościem. Jest pierwszy w tym turnamencie w ogóle, swoją drogą. Nie wiem, nie mam pojęcia, chyba nie, chyba drugi jakiś. Chociaż nie wiem. Kurde, masakra. Już osiem minut do końca odcinka. Czy nie no, może dziesięć, może dziesięć minut do końca odcinka, a jeszcze kurde pierwszego gościa nie pokonałem. <laughs> dwadzieścia minut walki z jednym typem. Zawsze na propsie. No wal go. Co ja mam zrobić tutaj? Co ja mam kurde zrobić? Powiedzcie wy mi. Może ja go powinienem bić rzeczywiście tym, no. Nie no, ale to jest jakaś masakra jest, nie? To jest jakaś masakra. Jest, dobra, przywaliłem mu. Jest, jest, jest dobrze. No dawaj. Może rzeczywiście powinienem bić tym, bo jak już przywalę, to przywalę mu srogo, nie? Co prawda też jest ciężko przywalić, ale jak już przywalę, to właśnie srogo. Więc jest git. Dobra, dawaj. Nie wiem, jak jest, jaka jest szansa na, na przywalenie tym w ogóle. Tak swoją drogą, nie mam pojęcia. Tutaj nie jest napisane właśnie jaka. To jest trochę słabo, że nie jest napisane jaka. A muszę spać, bo później, kurde, nie dałbym rady tym przywalić mu. Zobaczcie, gość już ma dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt życia. Się odradza, cholera jasna. Nie, to jest jakaś masakra. To się kompletnie chyba nie opłaca, wiecie co? O nie, jeszcze mi przywalił, no. O nie! Kurna mać. Dawaj to. No ja pierniczę, coż kurna mać. Nie no, szlak mnie trafi zaraz, szlak mnie trafi zaraz. Że tak się nie da kurna grać, no nie da się. Nie da się, kurwa. To jest coś masakrycznego, coś masakrycznego. Mi się kurwa nie chce grać w tę grę teraz już, no. dziesięć minut walę z jednym typem i nie mogę go trafić przez piętnaście. dziesięć minut walki, nie mogę, przez piętnaście minut go nie trafiłem. Eee.
Kurwa. Jebana. Już mnie to wkurwia. Eee. Dobra, jest! Dobrze, coś mu przysrałem. Nie wiem, co to było znowu, ale coś mu przysrałem. Dobrze, jest git. Dawaj, quick. Dawaj go, dawaj go, wierzę w ciebie. Kurde, dawaj go już. Dawaj go już. Jest, jest, dawaj, dawaj. Czy gra się nade mną zlitowała? Gra się nade mną zlitowała? Zlitowała się nade mną. Gro, dziękuję ci. Nie, ostatniego go nie przywalę. Nie, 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 zabij go, zabij go. Nie, wygra. No nie. Noż kurna! Jaka ta bitwa była przejebana. Ja pierniczę, jeszcze chyba nie zapisałem przed tym turnamentem, to w ogóle była masakra. Dobra, powiedzcie mi, kogo mam zloadować. Czy tego, czy tego, czy tego, czy nowa postać, jak nowa, to jaka. Jestem zmęczony tym, jednak ten odcinek będzie krótszy, kurde. I to prawie o dziesięć minut, więc przepraszam was za to, ale po prostu już nie mogę więcej, więc dzięki wam za oglądanie, na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i siema. Kurde.